Siódma rano, czternastego lipca. Przystanek na autostradzie. Jedziemy dziś z panem Marcinem z Poznania po Toyotę Corollę. Zostało nam trzydzieści pięć kilometrów do celu. No jesteśmy na miejscu, w miejscowości Sommerda. Firma nazywa się I P S A. Jest godzina dziewiąta. Ostatnie dwadzieścia kilometrów mijaliśmy dwie godziny. Masakrycznie dużo objazdów. Mnóstwo robót budowlanych na drogach. A tam gdzieś jest nasze auto. Jeszcze nie I P S A Autohaus G M B H. A tam jest Toyota.
Mało ufny widzę.
Moglibyśmy zawsze odjechać.
Szyki dwa szóste. Tarcze nieśmigane. Bezwypadkowy, sto procent nielakierowany. Żaden element. Książka serwisowa. Pierwszy serwis w dwa tysiące siódmym roku. Drugi w dwa tysiące ósmym. Trzeci w dwa tysiące też chyba ósmym na trzydzieści sześć. Następny czwarty w dziesiątym na pięćdziesiąt dziewięć i ostatni dwudziestego piątego kwietnia w dwa tysiące czternastym na sto pięć tysięcy przegląd zrobiony przez sprzedawcę.
Ma coś. Aha, tu ma przeciwmgiełki. No ma, tu się podświetlają, okej. Lusterka.
Mamy cztery lata przerwy
Znaczy przy lewe.
w serwisowaniu auta. No, taka ciekawostka.
No akurat.
Paliwa nam nie starczy do Poznania.
Popchniemy, jak za darmo, to popchniemy. <laughs>
No dobrze, akurat go wytrzepię.
Nic nie puka.
Dobrze.
Nie ma go co tutaj męczyć.
Ja, gar nichts wahrscheinlich. Schon Hühnern dann leicht und sterben, ziehen die Lachse den Fluss hinauf und zum Bahnhof auf.
Wycieraczki działają.
neun Uhr achtundzwanzig jetzt.
Znaczy no, no na pewno auto nie wypadkowe, na pewno auto nie bite, nie malowane, nie lakierowane, w stanie no dobrym, mówię szczerze.
Hallo hier bei uns auf neunundachtzig Komma null R T L Im Stau
Zawieszenie słychać też.
Ale nie, nie, nie wiem, nie, teraz.
mit der A sieben Richtung Hamburg zwischen Berghof und Schwarmstedt zeigt der Stauscan siebenundzwanzig Minuten länger für dich.
A B S się nie załączył, czyli nie są te felgi, nie te starte całkiem, nie?
acht Kilometer Stau in der Baustelle. Vorsicht auf der A vierzehn Richtung Magdeburg zwischen Halle-Tornau und Halle-Trotha verliert ein Auto Benzin.
Bo jak miałem bardzo już słabe te tarcze, to się szybciej, szybciej załącza A B S.
Außerdem liegt da auch noch eine Metallplatte auf der linken Spur.
Albo się w ogóle nie załącza.
Die A achtunddreißig Richtung Göttingen.
No ale w tym momencie się nie załączył w ogóle i przy takiej, przy takiej prędkości A B S?
Vorsicht in der Abfahrt Eisleben, da ist
Jesteśmy w drugim miejscu, salon Toyoty, Mühlhausen. Firma nazywa się Auto Haus Golhart G M B H. Zaraz zobaczymy drugą, drugi samochód, zaraz zobaczycie drugi samochód. Drugie auto. Śmieszne, bo ma w identycznym miejscu gniotę jak pierwsze. Nie wiem, czy widzicie na filmiku, gdzieś tu jest ta gniota. Poza tym sprawia wrażenie troszeczkę nowszego, ale raczej będzie to to samo, tylko że prawie tysiąc euro droższe.
Znaczy na, na podobnym poziomie auta. Bardzo podobnym poziomie auta.
Bezwypadkowy. Maska na pewno na sto procent lakierowana. Naprawa maski dokonana była w salonie Toyoty.
Może wszyscy malowali?
Wyrobiony uchwyt. Serwisowa. Widać, że auto serwisowane w jednej firmie, Autohaus Golhart. Mamy dwa ósme, dwa dziewiąty, dwa dziesiąty, dwa jedenasty, dwa dwunasty, dwa trzynasty. osiemdziesiąt sześć, osiemset osiemdziesiąt trzy. Próbną. Jesteśmy przed jazdą próbną. Cena auta siedem dwieście trzydzieści. Salon Toyoty zszedł już do kwoty sześć i pół tysiąca. Za tyle chce nam sprzedać. Eee, duży gratis, bo gwarancja Toyoty obowiązująca w całej Europie. I tu pan Marcin ma duży zgryz, bo tamto auto kosztuje sześć dwieście, cena końcowa to sześć i pół. trzysta euro więcej, no ale jest gwarancja. Czy poduszki, czy poduszki działają?
No w sumie przyłożyć w kamień ten i zobaczymy, czy są sprawne. A, a, a zobacz tu te poduszki, jak, jak tu...
Czy poduszki wystrzelą?
Mi chodzi o ten kluczyk, żebyś sprawdził tę swoją metodę z kluczykiem, czy ci gaśnym kontrolkiem.
Teraz?
No nie, może teraz nie.
No, no co ja tu będę sprawdzał? No co ja mogę jeszcze sprawdzić?
No jest to ręczny, z ręcznego rusz, stań go, zatrzymaj go, zaciągnij ręczny, spróbuj ruszyć, zobaczymy, jak trzyma ręczny.
Zaraz. Tam na tym. Dobra, tutaj w lewo mogę?
No, stąd przyjechaliśmy, tylko że tu będziemy wyjeżdżać tam do tej głównej drogi. Ja bym pojechał w prawo, gdzie... No tutaj gdzieś.
Nie gasnąć, gasnąć, nie gasnąć. Tamten jakoś lepiej czułem, nie wiem, mi się tak wydaje. Dobra, nieważne.
No i mam zagwozdkę. Ten sześć i pół, tamten sześć. Tamten ma maskę do robienia, ten ma już maskę polakierowaną, też były odpryski. Ten ma lepsze tarcze hamulcowe, tamten ma do wymiany. Ten ma gwarancję Toyoty na całą Europę, tamten nie ma. Co jeszcze? Ten ma świeży przegląd zrobiony w Toyocie, wymienione wszystkie filtry, oleje w lipcu dwa tysiące czternastego roku. Tamten miał ostatni przegląd, chyba, jeśli dobrze pamiętam, w dwa tysiące trzynastym. Co to wybrać? Co wybierze pan Marcin? No i wylądowaliśmy w Eschwede, trzydzieści kilometrów od Mühlhausen, gdzie stoi Toyota. Niestety musieliśmy tu przyjechać, bo w Mühlhausen nie mogliśmy uzyskać tablic żółtych, na których pan Marcin mógłby wracać do, do Poznania. Okazuje się, że w Turyngii obowiązuje zasada, że tablice żółte przysługują tylko obywatelom landu czy tam powiatu i musieliśmy się ewakuować do innego landu, trzydzieści kilometrów dalej jest granica z Hesją. No i właśnie tu wylądowaliśmy, tu jest Zulassung i tutaj już Marcin, pan Marcin czeka w kolejce po tablicę. Dwie godziny trwało zamieszanie z tablicami, ale w końcu się udało. Toyota już na parkingu, czeka przed odjazdem i w całym tym galimatiasie zapomniałem o zagadce, ale uważni e, widzowie nie powinni mieć problemu z odpowiedzią na pytanie, jakie auto wybrał pan Marcin. Zatem na odpowiedzi czekam w komentarzach. Pozdrawiam.